Witamy w kolejnym odcinku i będziemy kontynuować nasze rozmowy troszeczkę na temat pytań, które były zadawane online na Facebooku, ale może coś się przydarzyć po drodze, jeszcze jakiś <laughs> temat nasunąć, bo nieraz różne rzeczy wpadają, coś się nam tam przypomina, więc będziemy wtrącać inne tematy, jeśli się przydarzą. Dobrze, Ania, to jaki mieliśmy temat następny?
Kolejny tutaj. Ja przeczytam kawałek tekstu, który autor napisał. Czym właściwie są emocje? Rozumiem je jako urozmaicenie naszego życia. Bez nich nie byłoby doniosłych wierszy, piękna, głębi sztuki oraz muzyki. Muzyka nie miałaby tylu barw. Jak bardzo nasze ego może walczyć ze stratą kontroli? Do jakiego stopnia nasze emocje mogą przestać na nas wpływać, przede wszystkim na nasze zachowania i decyzje.
Znaczy to pytanie z tym ego potraktujmy jako oddzielne, bo pierwsze pytanie dotyczyło, czym właściwie są emocje.
Emocje.
To jest dobre pytanie, mądre pytanie, ale bardzo, bardzo trudne do odpowiedzenia. I ja sam do końca nie jestem pewien, czy potrafię na to odpowiedzieć wam, czy sobie nawet samemu do końca, bo jest to bardzo złożony temat. Wszyscy wiedzą, że mamy emocje, że je przeżywamy. Wiemy nawet, że zwierzęta mają emocje też, prawda? Ale teraz czym one są? Bo znowu, jeśli zejdziemy do poziomu trawnika, no to możemy po prostu powiedzieć tak, jak mówią psychiatrzy, psycholodzy, lekarze, medycy, czyli z poziomu fizycznego to są fale, prąd elektryczny, <clears throat> który jest wytwarzany w naszym mózgu i gdzie te fale, które są wytwarzane za pomocą prądu elektrycznego, mają tą zdolność rozchodzenia się na zewnątrz naszego ciała. I to raz. Dwa, że emocje również z tego punktu takiego medyczno-fizjologicznego są niczym innym jak przepływem substancji chemicznych w naszym organizmie z jednego organu do drugiego, czy substancji, które krążą po całym ciele, prawda? Bo co się dzieje, jeśli powstaje jakaś myśl w mózgu? No jest wytwarzany prąd elektryczny, to jest pierwsze zjawisko, ale oprócz tego wiadomo, że w procesie myślenia wytwarzane są substancje chemiczne i te substancje chemiczne Raz poprzez układ hormonalny przenoszą różnego rodzaju informacje do różnych narządów, czyli załóżmy, że jakby tu użyć porównanie, powiedzmy zjedliśmy czekoladę, prawda? I teraz mamy trochę więcej cukru do przerobienia, prawda, z tej czekolady, więc umysł, właściwie <clears throat> w tym wypadku nazwijmy to mózg, nie tyle umysł, musi wytworzyć impuls elektryczny, który spowoduje myśl. Ta myśl i w procesie zwrotnym spowoduje właściwie myśl taką podświadomą, to nie jest myśl świadoma, podświadoma myśl. Czy nawet nie myśl, bym to nazwał, tylko informację, podświadomą informację, gdzie umysł w wyniku tej informacji wytworzy impuls, który spowoduje wytworzenie substancji hormonalnej, która za pomocą tak zwanych messengers, to są pewne molekuły w organizmie, które te substancje chemiczne przenoszą i w tych substancjach chemicznych zakodowana jest informacja, gdzie ta molekuła, ten messenger przeniesie tę informację z mózgu do naszej trzustki. Powie do trzustki: słuchaj, czekoladę zjadła, potrzebujesz więcej insuliny wytworzyć. I trzustka mówi: no dobra, no dobra, no to biorę się za robotę, prawda? Więc teraz, jeśli ty zjadłaś tą czekoladę, czujesz się dobrze. To spowodowało jakąś pozytywną emocję, prawda? Ta emocja, proszę?
No to ja wolę endorfiny. <laughs> To ja wolę endorfiny.
No endorfiny to są właśnie między innymi te substancje tej błogości, które powodują, że się dobrze czujemy.
Więcej, więcej.
Ale nie, to nie są jedyne, bo tych substancji nasz organizm wytwarza całą masę. Na przykład kiedy kładziesz się spać, mózg musi wytwarzać inne substancje, które spowodują, że ciało się zrelaksuje i będzie mogło zasnąć. Kiedy wstajesz rano, mózg zaczyna, ten sam organ zaczyna wytwarzać inne substancje chemiczne, utrzymujące cię w, no, jak to powiedzieć, w tym stanie nieuśpionym, w stanie obudzenia, prawda? Żebyśmy nie zasypiali. Także To jest wszystko z punktu takiego widzenia medyczno-fizjologicznego. Ale teraz, jeśli popatrzymy na to z punktu widzenia bardziej spirytualnego, to tak naprawdę ja nie wiem. Ja nie potrafię tego na tyle dobrze wyjaśnić, żeby wyjaśnienie mnie samego zadowoliło. Więc bardziej bym się zadowolił tym, że one są, tym, jak one na nas wpływają, tym, co możemy z nimi robić i tym może bardziej skąd się biorą, ale nie do końca tym, czym one są, bo nie wiem, czy jest ktoś, kto ma jakąś sensowną odpowiedź na to pytanie, nawet czy ta osoba będzie z branży medycznej, czy psychiatrycznej, psychologicznej, czy jakiejkolwiek innej, czy nawet spirytualnej. I słyszałem różne odpowiedzi na ten temat, na podobne jakieś pytania gdzieś tam od ludzi kiedyś, dawno temu. Żadna dla mnie nie była zadowalająca. Żadna. Także myślę, że musimy na tym pozostać na dzień dzisiejszy, chyba że ty masz <laughs> lepsze wyjaśnienie, czym są.
No ja mam propozycję.
Proszę?
<laughs> Ja mam propozycję.
To słuchamy.
Są narzędziem. Emocje są narzędziem dla nas.
Okej. No to popatrzyłeś.
Koniec, kropka.
Tak, no to popatrzyłeś z takiego praktycznego punktu widzenia. Tak, to nie ulega wątpliwości, ale ja chciałem bardziej usłyszeć, czym są w sensie wytłumaczenia zjawiska. Skąd ono się bierze, wiesz, i tak dalej. Dlaczego je odczuwamy, skąd je odczuwamy.
No właśnie, wszystko zależy, jak rozumiemy to pytanie, bo odpowiedź może być różna.
No to analizujmy wszystkie możliwe odpowiedzi i <laughs> zobaczymy, czy da się z tego jakąś, czy się da z tego jakąś wyciągnąć konkluzję, bo
Oj. No,
wiesz, można by powiedzieć było, czym jest słońce, nie? No i jeden powie, że to jest planeta, drugi powie, że to jest energia, trzeci powie, że to jest żółta plama i jest fajnie jak jest, bo mogę malować obrazy, a ktoś inny powie, że to są wibracje, a ktoś inny powie jeszcze, że nie istnieje, bo tak naprawdę promień, który widzisz, on wyleciał ze Słońca, z tej planety, powiedzmy, nie pamiętam ile tam trwa, chyba 7 dni czy coś takiego, zanim promień doleci od Słońca do Ziemi. Więc on tam naprawdę to na co patrzysz teraz, patrzysz na Słońce, ale ten promień, który teraz widzisz, on już nie istnieje, bo on wyleciał stamtąd 7 dni temu, czy ileś tam dni temu, więc z emocjami może być bardzo podobnie. No, niby są, a ich nie ma. Znaczy niby są, ale nie możemy ich złapać, nie możemy ich dotknąć. Możemy je zmierzyć, ich skalę, możemy zmierzyć nawet ich rodzaj, ale nie możemy ich zrobić im zdjęcia. To jest tak jak trochę jak z, wiesz, atomem.
Do dzisiejszego dnia tysiące, no, tysiące, miliony ludzi wierzy w to, że atom to jest taka kulka i dookoła tej kulki po okręgu czy tam po elipsie lata sobie elektron, czyli druga kulka, tylko trochę mniejsza. I oni to widzą jako atom. Tak nie jest. To jest tylko na płaskiej kartce papieru zobrazowanie tego, co jest tak trudno opisać, więc ktoś sobie wymyślił taką powiedzmy nomenklaturę, taki sposób przedstawienia atomu. Ale atom nie jest kulką. Atom i jądro też nie jest kulką w atomie. I elektron też nie jest kulką. I atom nie, elektron wokół jądra nie porusza się zawsze po idealnej elipsie. Ta trajektoria się zmienia, więc to jest tylko nasze wyobrażenie o czymś. Także tak jak ty mówisz, że emocje są narzędziem, zgadzam się w 100% ze stwierdzeniem, ale to nie do końca mnie satysfakcjonuje taka odpowiedź. Czym są?
No to mamy teraz dużo
Także, no ale już tak chyba, jak nie mamy lepszej odpowiedzi, to tak musi zostać. Może skoncentrujmy się teraz na tym, co
na drugiej części pytania.
tam mieliśmy dalej, co...
Jak bardzo nasze ego może walczyć ze stratą kontroli? Do jakiego stopnia nasze emocje mogą przestać na nas wpływać?
Aha, no właśnie. Tak, to jest, myślę, że trochę ciekawsze do dyskusji i odpowiadania, bo tu łatwiej coś złapać, bo mamy coś, co możemy złapać, uchwycić, a jest tym to nasze ego.
<laughs>
Ego już jest nam dużo łatwiej złapać niż ogólnie emocje, bo jakbyśmy chcieli zdefiniować, oczywiście to też dalej jest abstrakcja i jakaś iluzja do pewnego stopnia, no ale musimy jakieś nas używać, żebyśmy mogli pewne rzeczy określić. Także umówmy się, że ego jest, istnieje, prawda, w nas. I teraz jak ty byś zdefiniowała najpierw ego? Bo żebyśmy o czymś mogli rozmawiać, to zawsze najlepiej uściślić definicję tego wcześniej.
Oj, to wiesz co, tym pozwolę tobie, <laughs> jako bardziej doświadczonemu to nazwać.
Chociaż w jakimś minimalnym stopniu. No ale może ja nie jestem bardziej doświadczony. No jak byś nazwała ego? Co byś małe dziecko cię pyta albo sąsiadka cię pyta, czym jest ego? Jak byś to określiła?
No, dziecku bym powiedziała, że dorosnąć, a sąsiadkę chcę, żeby przeczytała sobie w słowniku. <laughs>
No. Nie wiem, czy w słowniku jest takie słowo, no ale może jakieś wyjaśnienie jest.
No, oczywiście.
Może powinni byliśmy zajrzeć do słownika przed rozmową, jak słownik definiuje ego. To następnym razem może będziemy tak robić. Chociaż to nie znaczy, że definicja ze słownika jest czymś, co my musimy przyjąć, bo może być błędna albo taka, z którą się nie identyfikujemy, prawda?
Jak chcesz, to mogę przytoczyć.
<laughs> Ale nie wiem, czy cię zadowoli odpowiedź.
No spróbuj.
Ego. Jedna z trzech struktur osobowości w modelu psychoanalitycznym. Obok ID i superego. Często rozumiane w znaczeniu ja jednostki ludzkiej.
Czyli rozumiane jako ja jednostki ludzkiej. No tu z tą częścią bym się absolutnie nie zgodził, więc to od razu widać, że napisał to ktoś, kto prawdopodobnie jest bardzo dobry, siedzi w takich zagadnieniach typu psychiatria, psychologia, ale nie spirytualnych, bo może zgodziłbym się do tego stopnia, że dużo ludzi tak myśli, że to jest ja. Dużo ludzi tak myśli właśnie, że ja i ego to jest to samo, ale moim zdaniem nie jest. Moim zdaniem jest właśnie wręcz odwrotnie. Wszystko to, czym nie jest ja, to jest ego. I to jest dla mnie to jest chyba najprostsza definicja, jaką ja mógłbym podać. I teraz, kiedy używam słowa ja, to jest to ja pisane przez dużymi literami. Ja tak często robię, żeby to odróżnić od małego ja, gdzie małe ja pochodzi po prostu z naszego słownika, z naszego języka i to małe ja identyfikujemy z naszym ciałem. Ale to duże ja to nie jest ja, które identyfikujemy z naszym ciałem, z naszą płcią, z naszymi wierzeniami, z naszym zawodem, z naszym imieniem. To jest to ja, które jest w nas, ale jest od tego wszystkiego oderwane. Ono jest w nas tak jak kamień, który wrzucasz do jeziora i w tym momencie kamień i jezioro są jednym, ale są jednocześnie dwoma oddzielnymi rzeczami. Kamień jest tylko zanurzony w jeziorze, ale nie jest jeziorem. Prawda? Więc to jest to nasze prawdziwe ja. I teraz, jeśli byśmy oddzielili kamień od wody w jeziorze, to wszystko to, czym nie jest kamień, to jest nasze ja. I to jest, przepraszam, to jest nasze ego, chciałem powiedzieć, przejęzyczyłem się. Czyli jeszcze raz powtórzę, że mnie ktoś źle nie zrozumiał. Wszystko to, czym nie jest kamień zanurzony w wodzie, to jest nasze ego. I teraz co sobie pod tą definicję, pod to słowo podczepimy, to już zależy od nas. Możemy przez to widzieć nasze ciało, możemy przez to widzieć nasz umysł, nasze myśli, możemy przez to widzieć nasze pole energetyczne, możemy przez to widzieć nasz system wierzeń, czyli rzeczy fizyczne, niefizyczne, to wszystko się w tym mieści.
Jedyna rzecz, którą nie jest nasze ego, to jest właśnie nasze ja. I teraz wracając do pytania, jak to brzmiało, jak długo, możesz to przeczytać jeszcze raz?
Jak bardzo nasze ego może walczyć ze stratą kontroli?
I jak bardzo. No, że bardzo może walczyć, to chyba wszyscy wiemy. Ja bym to pytanie może trochę zmodyfikował, <laughs> czyli jak długo może walczyć? No może jak bardzo i jak długo, tak będzie lepiej to brzmiało. I to jak długo, jak bardzo, to zależy od nas. Teraz, czy powinniśmy coś robić, żeby nasze ego porzuciło kontrolę? Moim zdaniem i tak, i nie, bo musimy sobie uświadomić, że nigdy nie porzucimy kontroli w 100%. To się nam nigdy nie uda. Natomiast możemy tylko podjąć decyzję, że chcemy mniej lub bardziej kontrolować, że chcemy kontrolować tylko w jakimś minimalnym stopniu. Tam, gdzie jest to bezwzględnie konieczne, kiedy twoje ego mówi ci, jest mi zimno i potrzebuję założyć kurtkę, bo inaczej zmarznę, albo jest mróz i jeśli się nie ubiorę ciepło, to zamarznę. To też jest ego, które do nas przemawia. Więc taką kontrolę potrzebujemy mieć. Ale ego może również nam powiedzieć, jest zimno, idę na spotkanie, potrzebuję założyć kurtkę, ale żadna z tych kurtek nie jest odpowiednia, nie będę w niej ładnie wyglądać. To jest niemodne. Muszę iść do sklepu natychmiast i kupić nową kurtkę, żeby mogła się dobrze, czy mógł dobrze <laughs> zaprezentować, prawda? To, tak, dobrze, że mamy lato.
Dobrze, że mamy lato. <laughs>
I teraz to jest ta część ego, którą próbujemy kontrolować albo kontrolujemy, ale niekoniecznie powinniśmy. Bo to jest ta część, która nam niekoniecznie służy, bo wiąże się z oceną, wiąże się na dodatek z oceną nie nas samych przez nas samych, tylko oceną nas poprzez pryzmat innych. Więc teraz, czy jak długo? Tak długo, dopóki żyjemy, do ostatniego dnia możemy trzymać, próbować kontrolować te rzeczy. Jak bardzo? Też nie ma, powiedzmy, odpowiedzi, no bo to jak bardzo, to zależy od nas.
Możemy do takiego stopnia, że możemy się tak zatracić w tej kontroli, kontrolowaniu własnego ego, albo może inaczej, że ego będzie kontrolowało nas, do takiego stopnia, że przestaniemy sobie w ogóle to uświadamiać. To jest najgorszy chyba moment, jaki może być, kiedy sobie w ogóle nawet tego nie uświadamiamy. Bo kiedy zrobimy już ten taki krok do przodu, kiedy stajemy się obserwatorem samych siebie, to przynajmniej są te momenty takie przebudzenia co chwilę, że zasypiamy i nagle się ockniemy, o, znowu robię to, co już sobie obiecałem, że nie będę robić, czy obiecałem. I wtedy mówisz, okej, ale robiłem to przez chwilę, dobrze, już przestaję w tym momencie, nie będę. Następnego dnia znowu ego zaczyna cię kontrolować, zasypiamy i znowu się budzimy. O, po raz kolejny to zrobiłam, ale już nie będę. Ale po iluś razach już nie zaśniesz. Będziesz bardziej taka, a jak się to mówi, awake, czujna, przebudzona i będziesz się bardziej pilnować. Aż z czasem to przebudzenie i to pilnowanie wejdzie w taki nawyk, stanie się nawykiem i wtedy już nie będziesz myśleć o tym, że musisz to kontrolować, że musimy o tym myśleć, że musimy pilnować, żeby i tak dalej. Tak jak z nawykami w prowadzeniu samochodu czy jazdy rowerem. Także myślę, że to chyba powinno odpowiedzieć.
No z tego wynika, że ego jest też potrzebne.
Oczywiście, że tak, jest potrzebne. Ja też tak uważam, że jest potrzebne, bo ego również powoduje jednocześnie, daje nam jakąś radość życia, daje nam, powoduje to, że w naszym życiu mamy te momenty, gdzie są takie, no, że wszystko dzieje się falowo, czyli że nasza energia idzie w górę, potem idzie w dół, że są wspaniałe dni i takie sobie i całkiem niedobre. <clears throat> I gdyby ego w ogóle nie istniało, wszystko by było tak jak taka pozioma kreska. Nie ma wzlotów, nie ma upadków, nie ma wzniesień, nie ma smutku, nie ma radości, tylko wszystko jest takie zupełnie bezpłciowe i obojętne. To by było, życie by nie miało za bardzo sensu, było bardzo nudne. Więc ono jest potrzebne, tylko że bardzo często jest tak, że kiedy mamy to ego, są te momenty, znaczy ogólnie w życiu mamy te momenty, gdzie nasza wibracja, energia idzie w górę, potem idzie znowu w dół, wraca do średniej, prawda? Ale jeśli ego przejmuje kontrolę, to wtedy życie wygląda tak, że nasza energia, nasze wibracje idą troszeczkę do góry, a potem w dół, troszeczkę w górę i znowu w dół, troszeczkę w górę i znowu w dół. Rzadko kiedy wychodzą ponad tą średnią, tą poziomą kreskę na ten wyższy pułap, bo za bardzo nas ego kontroluje. I wtedy właśnie jeśli puścimy tą kontrolę i pozwolimy życiu bardziej dziać się samemu i trochę kontrolować, ale tak tylko w minimalnym stopniu tyle, ile jest naprawdę niezbędne. To wtedy będzie większa fluktuacja tej krzywej, ale więcej się będzie dziać, więcej będziemy doświadczać, więcej będziemy się uczyć, więcej będziemy mieli wzniesień, upadków i pod koniec życia praktycznie będziemy mieli tych doświadczeń dużo, dużo więcej. I będą bardziej urozmaicone. Także myślę, że to chyba ja mam tyle na ten temat, jeśli masz coś jeszcze do dodania.
Doświadczenia nas cieszą.
Doświadczenia nas cieszą, doświadczenia negatywne nas nie cieszą w momencie, kiedy się pojawiają, ale jeśli dojrzeliśmy odpowiednio w tym spirytualnym znaczeniu tego słowa, to te doświadczenia po czasie też będą nas cieszyć, bo będziemy się cieszyć z tego, czego żeśmy się nauczyli w wyniku tych doświadczeń.
Mhm. Tak.
Jak wygląda nasz czas?
No, już prawie.
Powinniśmy kończyć, tak? No to może zostawimy kolejne pytanie na następną sesję w takim razie, tak?
Mhm. Tak, oczywiście. Wrócimy do kolejnych tematów.
Dobrze, to dziękujemy wszystkim za uwagę. Mamy nadzieję, że w jakiś sposób przydało się czy skorzystacie z tego, o czym żeśmy tutaj dyskutowali sobie i zapraszamy do słuchania nas następnym razem.
Dziękujemy.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.